Siemanko widzowie!
Z tej strony twoja stara gaming, jakby i dzisiaj z nami jest oczywiście... A to całkiem śmieszne.
Witam, jestem Komanducha, bez ucha.
Haha.
I moje zainteresowania to kolega przede mną, na którego się obecnie patrzę.
Trzy słowa o sobie.
Uhuhu.
I Rude Jaja 894.
Ja jestem Os. I nie wiem. Wiem, ja lubię...
Dawaj, dawaj. W dupę.
Chociaż nie wiem, co to mogę powiedzieć. <laughs>
Możesz.
I lubię...
Fortnite.
O.
O, o. Generalnie nie mam przedmiotów, bo umarłem 3 razy w poprzednim odcinku. A właśnie, Jacka nie ma go, bo go trolejbus przejechał. Taka jest historia. Generalnie idziemy do jaskini. Nie w tym momencie i mnie nie obchodzi, co sobie myślicie.
Poczekaj, musiałem sobie chlebek zrobić.
Daj trochę. <laughs> Komuna, daj trochę.
<laughs> O nie.
Nie.
Idziemy do jaskini, nie obchodzi mnie, co myślicie.
Słyszę czarnoskórego, wysokiego mężczyznę, boję się.
I kopiemy, bo inaczej będziecie zabici, komunalor.
Gdy... Idzie tu...
<laughs>
Ej, bo ej, za tobą!
O nie!
On nie!
Wybuchnaj, wybuchaj, wybuchaj. Zabij się, zabij się.
Odejdź, odejdź, nie!
Możliwe, że nie żyję.
Jukaj. O mój.
Nie!
Jukaj, miałem jedno pytanie. Dlaczego <laughs> postawiłeś tutaj deski drewna?
Bo chciałem je wyrzucić. Ej, oddacie mi mój kilo.
Bo Jacek jest nieśmieszny.
O, dziękuję.
A oddać mi moje dziewictwo.
Nie.
Ja!
Mogę to drewno komputer.
Poczekaj. Proszę.
O, dzięki.
Właśnie, kolego, weź mi daj kija. Tego, haha.
Kija.
Żebym mógł sobie dwa kije bym poprosił. Dokładnie.
Kia, Keanu Reeves.
No, <laughs> haha, haha, kija w dupie, haha.
Kia, Kia. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Aha.
Ha, ha, ha. Mm.
Hu, hu, hu. Nieźle się bawi. Wybuchowa zabawa. Wybuchowa atmosfera.
Kolejny.
O, siema.
Ale gdzieś go wysadził?
Dzisiaj kopiemy drewno, jak mój wujek mnie kopał, kiedy nie kopałem węgla. Piękne stare czasy, lewaki tego nie zrozumieją. Dokładnie tak.
Hashtag lewaki tego nie zrozumieją.
Kiedyś było lepiej i lewacy tego nie zrozumieją. Dokładnie tak. Pałowali mnie za to, że nie kopałem węgla i było jakoś fajnie. Jakoś tak, może było źle, ale było raźnie, no nie. Okej, mi tak.
O.
Uhuhu.
Słyszałem wysokiego czarnoskórego mężczyznę.
No bo był tu przed chwilą. Za tobą. O, widziałem cię chyba. Czekaj.
To był chyba Big...
Ile kartek ja dostawałem na jedzenie za to.
Normalnie, że prawie mogłem pół osoby w rodzinie tego napoić, wyjeść, wykarmić.
Wykarmić.
Wydoić.
Wyjeść, wydoić.
No, zgadnijcie, kto nie żyje.
O.
Nie wiem.
Nie wiem.
Ja też. Jakieś jedzenie może?
Mam.
Bo mam pół serca. Dziękuję.
Ależ proszę cię bardzo, przyjacielu.
Ja będę tak pobity za to, że użyłem komend. Jezus Maria.
Wytnie się, wytnie się.
Komanderze.
Tak?
Powiedz mi swoje magiczne numery.
Moje magiczne numery 130 na 620.
130.
Wait.
No nie, no i znowu będzie przerwa w odcinku. Matka wbija do pokoju.
Wypraszam sobie, są pyszne.
A smacznego. Ja
Smacznego.
Dziękuję.
wierzę nawet w to.
Nie ma to jak... Za komuny też były dobre kanapki, jakoś lepsze niż są teraz.
No takie
Bo były, wiesz, robione na siłę.
z powietrza były robione trochę.
Czasami nawet były te kanapki.
Ale to czasami.
Ale fajnie.
Ale były.
No, były. Były moim ideałem.
Była, była moim ideałem.
Ideałem, dokładnie, była, dokładnie, była.
Była.
W ogóle Jacka pewnie nie ma, bo kłamie przez ten komputer. Mógł tyle nie grać na komputerze, to by nie kłamał.
No bo on jest chory na komputer.
Siema, to ja.
O, siema.
Co to jest za chore miejsce?
Kopiemy się w dół.
To jest bardzo zły pomysł.
To jest przegenialny pomysł.
O, już widzę tą wieżę.
No właśnie, ale nie idź tam jeszcze, poczekaj.
Ale ja nie wiem, gdzie wy jesteście dokładnie.
W jaskini.
Czy tutaj cokolwiek jest?
A, dużo.
A przez ścianę nie widzisz naszych ników na przykład?
Na razie nie.
To poczekaj, wracam się, bo i tak tu już nic nie ma.
Chociaż jest noc, to ciężko w ogóle cokolwiek
Co?
Typie!
Spadłeś tu.
Tak.
Dobra, wait. Chodź tu, bo to się podbudujemy.
No to teraz... No to kop sobie teraz drugą dziurę, stary.
To jest i tak nie wiem, co robić w życiu.
Panowie, ja myślę, że już jesteśmy gotowi na wieżę.
Wait, tylko dokończę architekt gaming.
A tą drugą?
No chyba, że ja sobie sam tam, sam. Komu?
Komuna Games. Ale piękne. Chciałbym w takim w prawdziwym życiu mieszkać.
<laughs> To prawda.
Ale sigmiarska baza.
Czas sigmić. Chodźcie na wieżę.
Za Fortnite, za Skibidi,
Przesigmione, no.
za Gijacik.
O, pa, widzę ich tu.
To bij ich. Ała.
No to jeszcze jaskinia jest obok.
Jaka bomba.
A w sobotę będzie bomba.
<laughs> Będzie bomba.
Ta, po prostu bomba.
Ty, bo tu jest pusto.
Ha, w niedzielę bomba.
No i dobrze.
Ha, i potem też,
Będzie bombowo będzie.
a w sobotę będzie giat. Po prostu
Ale gówno. Nie dość, że tylko jeden pillager tu był, to jeszcze gówno dostaliśmy. Chłop kradnie im drewno od razu.
A, ej, bo, ej, tam jest zniszczony portal. W oddali.
Ty.
Idziemy tam.
No trzeba pójść.
Wait, bo
<gasps>
Idziemy
rozkradam im dom.
Ty, tam to tam uciekł, to nie był jednak jeden.
Aha, widzę.
A, oni uciekli po prostu. On do mnie idzie.
Czekaj, poczekaj, ja chcę odbić jego strzałę.
Tylko skup na sobie, a nie na mnie.
Ale stary, nie uderzaj, nie uderzaj tak szybko.
Zabij się.
O, tu jest kolejny!
Aha.
On do mnie strzela. Oła.
Będę strzelać. Pa, teraz dopiero przyszli, kolejny przyszedł. Czekajcie, gdzie jest ten z banerem, co lata?
Weźcie go ode mnie. On mnie goni.
Gijacik Games.
Mam kuszę.
O nie, kurza 112.
Kusza? No właśnie, kusza 112.
No.
Oj.
Nie.
Chyba się ktoś zdenerwował.
Nie, to ja użyłem.
A, myślałem.
Nawet nie mam pojęcia, co to robi, ale...
A to... Nie wiem. Może to po prostu wydaje się być śmieszny dźwięk.
A.
Tu, tu, tu.
Gijacik.
Chłop, jak się świeci w oddali z tym.
Chodź tu ktoś wykopać ten złoty blok.
Się świeci w tej zbroi złotej z oddali.
No bo gość, ja już jestem normalnie gamer jestem. Jestem Domino Games.
No nie.
O nie, Domino Gamer. Idol.
Kopię obsydian żelaznym kilofem, jestem z siebie dumny.
Aby tak dalej.
No.
Aby tak dalej, żołnierzu.
Taki jest plan.
God damn. O, też tak kopałem w kopalni za komunę. Było jakoś lepiej. My to wykopiemy w ogóle?
Nie.
Nie.
O, to fajnie.
Wszyscy kontynuują kopanie.
Quality gameplay.
Za komuny też się kopało coś, czego nie dało się wykopać.
Wtedy też było jakoś lepiej.
<laughs>
Jest sygiemka.
Przynajmniej dawali ci nadzieję.
O ej, zobaczcie tutaj, chodźcie tu.
Nadzieję ci dawali.
Czekaj, magmę zbieram, przyda się na później.
No kurde.
Like Worst Games.
A tu jest, tutaj siedzi taki niemiły pan właśnie. I patrzy się.
O.
No.
A, no widzę.
On na mnie jest sfokusowany chyba. A jednak nie? Może. Chyba kontr do siebie idzie. Może jednak nie. Tam kolejny jest.
No, tak trochę.
Sytuacja
Z dupy.
No. Bo w sumie to tak.
Uhuhu, ale żeś wybuchł.
No słuchaj, o, redstone.
Ale bast to był.
O, siema. Wybuchowy ziomek tutaj jest.
Wybuchowo.
No i wybuchł. <clears throat> Nie fajnie.
Ale fajne jezioro.
Szalona przygoda.
No właśnie tak ostro będzie całkiem tutaj.
Friki, o kurczę.
Uważajcie, uważajcie na dziursko.
O, co ja tam widzę u góry? Ulala.
Uuu.
Diamonda.
Crazy Diamondo. A!
Essa, essa.
Zabij się.
Łatwiutko, łatwiutko.
No i teraz <laughs> zrzucenie do lewa.
Walnąłbym cię tutaj, ale byś do lawy wszedł od razu.
O, wait.
Ale dobry jesteś.
Dobra gra.
Gamer.
Sklepik gamer.
Macie jeszcze dwa żelaza może?
No nie.
Do przepalenia.
Nie, po prostu. W sensie normalnego. Macie przepalone, to 3 potrzebuję.
Nie mam przepalonego.
A ile macie nieprzepalonego? 2 potrzebuję.
Ja mam 7.
Ja mam jedno.
Weź mi daj 2. I jedziemy stąd.
Ła.
O kurczę, blaszka. A nie, to jest miedź. Myślałem, że to są diamenty.
Na tym poziomie ciężko by było.
No. <laughs> Zabudowałem cię po prostu.
Nie, ja potem wlazłem.
O, siema.
O. O, wiedźma.
O, wiedźma, no.
Gdzie?
To teraz patrzcie na to.
To moja...
Papa. Patrz na to, patrz na to.
Dawaj. Jeszcze dwóch panów do ciebie idzie miłych.
Palimy, palimy ją.
<laughs> O nie. Średniowiecze, lore.
Palimy wiedźmę.
Palimy źle. A może.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Połóż ten Fire Resistance wypił.
Będę podpalać ogień.
O, boli, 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 panowie.
Ej, bo ona mi dała coś takiego, że mi życie ulatuje.
Trucizna, to będziesz miał pół serduszka i się zatrzyma.
A, to dobrze. Dobrze wiedzieć. Dzięki Giacik Games.
Jasne, Fit Lover 46.
Playboy Farty 57.
Tak jest.
<laughs> Playboy Farty, o helda. No ale...
Myślicie, że możemy bazę sobie zrobić w tej wieży? Czy będą się respić? Chyba nie będą się respić.
No ale nasza jaskinia.
A no tak, to w jaskini można, no.
Ej. No nie, daj mi ktoś jedzenie, UWPLZ.
Ja już nie mam.
Jak
Dziękuję, Giacik Games. A więc tak, to by było na tyle. Pamiętajcie, by walnąć ten przycisk, jak bijecie żonę, gdy zupa jest zasłona. Dokładnie. Chcecie coś na koniec powiedzieć?
Tak.
Dokładnie tak. A więc pamiętajcie, żona pobita i mózg lepiej pracuje, dokładnie.